Czy w tym roku zdecydowałybyście się na zakup prezentów świątecznych poprzez internet, czy jednak wolicie zakupy tradycyjne w sklepie?
No ja już zrobiłam zakupy tylko przez internet, bo nienawidzę świątecznych ozdób, dekoracji, tłumu ludzi i generalnie wszystkiego tego, co się wokół świąt dzieje. Nienawidzę tego, to wszystko psuje zakupy tylko przez internet.
Po prostu wygoda. Siedzę w domu, nie tracę czasu.
Więcej jest ofert możliwych do obejrzenia w jednym miejscu, ale też to, że można to robić w dowolnym czasie.
Dla mnie kupowanie to jest przyjemność.
Kupuję czasami sprzęt komputerowy i fotograficzny.
A jeżeli chodzi o zakupy świąteczne, to w sumie chyba nie ma dla mnie takiej dużej różnicy, gdzie je zrobię. Chyba muszę dopiero zacząć.
Czy zdecydowałaby się Pani na zakup przez właśnie online, przez internet takiego urządzenia jak komputer, czy ewentualnie telefon komórkowy?
Nawet mi się zdarzyło. Komórkę kupiłam przez internet.
No pewnie telefon komórkowy, bo właśnie córka zgubiła, także coś pomyślimy pewnie.
Myślałbyś o tym, żeby zakupić do komputera takiego oprogramowania antywirusowego?
Niekoniecznie.
Antywirusowe? Myślę, że nie. Antywirusowe to już myślę, że tutaj bazuje na darmowych wersjach bądź na opcjach, gdzie można innym sposobem dojść do tego, że tak powiem.
A czy zdarzyło się Pani, że ktoś Panią okradł, oszukał podczas zakupów online?
Mam nadzieję, że się nie zdarzy. Nie zdarzyło do tej pory.
Nie, proszę pani, dlatego że jestem ostrożny i bardzo uważam i zanim gdzieś kupuję, to przedtem przeprowadzam rozeznanie.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś taka przykry incydent, że ktoś Cię okradł podczas zakupów?
Podczas zakupów nie, ale niedawno został mi telefon skradziony, więc...
No miałam to szczęście, że akurat nie.
Raczej nie.
Według ostatnich badań około prawie 70% użytkowników będzie dokonywało zakupów świątecznych poprzez internet. Jest to stosunkowo duża liczba, świadcząca o tym, że zakupy wykonywane w ten sposób są łatwe, powiedzmy, dają możliwość szybkiego porównania cen czy wyboru poszukiwanego przedmiotu. Należy jednak pamiętać o tym, że zakupy przez internet wiążą się z pewnymi jeszcze, nie powiedziałbym, że niedogodnościami, ale z zagrożeniami.
W momencie wybierania zabezpieczeń albo sposobów zabezpieczania komputerów czy nawet telefonów komórkowych, tutaj sugeruję korzystać z pakietów internetowych. Nie zdawać się tylko i wyłącznie na ochronę antywirusową i systemowego firewalla, ale korzystać z pełnej ochrony, która będzie nas chroniła przed włamaniami przez kartę sieciową czy poprzez sieć, ewentualnie będzie chroniła również wszystko to, co nasza przeglądarka internetowa odbierze i będzie wykonywać. Dzisiaj najczęściej ataki przeprowadzane są właśnie poprzez przeglądarkę internetową. Jest to po kluczach USB najczęściej stosowany mechanizm, aby dostać się do komputera albo włamać się zdalnie do komputera.